Dobry wieczór Państwu. Z wielką przyjemnością chciałbym tutaj powiedzieć, że trzecie miejsce w tym plebiscycie zajęła osoba, którą znam od dziecka, zawodnika, którego rozwój sportowy obserwowałem również od dziecka. I muszę powiedzieć, że ten zawodnik od 10 lat osiąga sukcesy sportowe na najwyższym światowym poziomie. On się nie zatrzymuje, on dalej te sukcesy sportowe osiąga i chciałbym, żeby jak najdłużej mógł to i najskuteczniej robić. Chciałbym ogłosić już teraz oficjalnie, bo ja wiem, zaglądnąłem wcześniej. Trzecie miejsce w plebiscycie przeglądu sportowego na najlepszego sportowca 2020 roku zajmuje Kamil Stoch.
Kamil Stoch. Zapraszamy panią Ewę Bilan-Stoch. Ponownie mówiłem, do zobaczenia. Kamil Stoch niedawno, kilka dni temu wygrał turniej czterech skoczni, a w zeszłym roku triumfował w tej prestiżowej serii Raw Air. Kamil Stoch trzecim sportowcem Polski.
Skoki narciarskie. Sport, który kochają wszyscy, a prawie nikt nie uprawia. Kamil jest dosyć podobny tutaj w zdaniu co do Dawida i tak jak powtarzają ciągle mantrę o dobrze wykonanej pracy, tak ja dostałam polecenie, aby podziękować wszystkim, którzy oddali na niego swój głos, pogratulować wszystkim uhonorowanym i tym, którzy jeszcze na to czekają. I poprosił o jeszcze jedno, abym korzystając z okazji mogła w jego imieniu uśmiechnąć się do Państwa nie tylko oczami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, ale proszę z nami pozostać, bo mam nadzieję, że uśmiechnie się do Państwa nie tylko oczami, także sam król nart Kamil Stoch. Dzień dobry, Kamil, łączymy się z Titisee Neustadt. Kamil, gratulacje, jesteś trzecim sportowcem Polski 2020 roku.
Dobry wieczór Państwu, bardzo mi miło. No cóż, przede wszystkim bardzo dziękuję za to wyróżnienie, chociaż osobiście uważam, że Dawid powinien być na moim miejscu, ale <laughs> nie mnie to decydować. No, niemniej jednak bardzo dziękuję wszystkim za głosy. Bardzo dziękuję również wszystkim, którzy nas wspierają, czyli naszym rodzinom, sponsorom, trenerom przede wszystkim. Bardzo dziękuję również wszystkim sportowcom. Gratuluję wam bardzo serdecznie i tym nominowanym, i zwłaszcza tym zwycięzcom, drugiemu i pierwszemu miejscu. <laughs> Słuchajcie, wasze wyniki i wasze sukcesy to jest inspiracja do mojego rozwoju, także róbcie to dalej. Pozwólcie nam kibicować i was wspierać. I ja jeszcze osobiście chciałbym podziękować jednej osobie, mianowicie pewnemu aniołowi, którego Bóg zesłał na moje... Przepraszam, przepraszam.
Słyszymy, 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 jesteś z nami.
Mianowicie temu aniołowi, który olśniewa dzisiaj Państwa swoim blaskiem. Bardzo Ci dziękuję, Wuniu, za wszystko. Kocham Cię bardzo i do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy serdecznie. Ten anioł jest tutaj z nami. Kamil Stoch, trzeci sportowiec Polski 2020 roku. To jest właśnie ta drużyna, te słowa Kamila Stocha.